Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Jasnogórska Pani, tyś naszą hetmanką, polskiej tyś królową i najlepszą matką. Weź w opiekę młodzież i niewinne dziatki, by się nie wyrzekły swej niebieskiej Matki.
Przy tym krzyżu upamiętniającym te wydarzenia. To nasz cmentarz parafialny też między innymi ma mogiłę, gdzie jest pochowanych 12 z tamtego czasu, sprzed 100 lat. 100 lat temu przychodzi na świat święty Jan Paweł II. Ta cyfra, która tak często będzie się pojawiała, też jednocześnie nam pokazuje przemijalność ludzkiego życia. Tak niedawno jeszcze spotykaliśmy się ze świętym Janem Pawłem II, większość z nas go pamięta, a już jest przed obliczem dobrego Boga. Kiedyś i my staniemy z całym naszym życiem, z dorobkiem naszego życia, z wiernością Bogu Trójjedynemu i Matce Najświętszej. Dzisiaj w tej mszy świętej właśnie dziękuję dobremu Bogu za naszą ojczyznę, modląc się też za was tu wszystkich, tą setną rocznicę cudu nad Wisłą.
Chciał wedrzeć się do stolicy najkrótszą drogą przez Ossów, Ząbki i Pragę. Zagwarantował również swoim żołdakom, że po zdobyciu Warszawy przez 2 dni będą mogli grabić, palić, zabijać, no i oczywiście pić i gwałcić. Sowieci byli bardzo pewni swojej wygranej, bo przed sobą mieli polską armię ochotniczą, czyli gimnazjalistów, licealistów i studentów niewyszkolonych, 16-, 17-, 18-latków. Nie wzięli jednak pod uwagę jednej rzeczy, że z tymi dziećmi na froncie będzie razem ksiądz Ignacy Skorupka. 14 sierpnia w Wigilię uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, o świtaniu, o godzinie 3:30 bolszewicy rozpoczęli gwałtowne natarcie. Na widok czerwonoarmistów większość tych dzieci zaczęła uciekać. Ksiądz Skorupka, widząc chaos wśród swoich uczniów, wybiegł przed nich I lewą ręką wskazując kierunek ataku, a w prawej ściskając krzyż, zawołał: za Boga i za ojczyznę. Tak wspominają świadkowie tych wydarzeń. Ignacy Skorupka został położony na furmankę. Wieść o jego śmierci bardzo szybko się rozeszła. Przyszli żołnierze, żeby go pożegnać, klęknęli przed furmanką, modlili się. Był pokuty bagnetami, jego twarz, policzek, cały tutaj korpus. To był taki znak firmowy kultury wschodnio-mongolskiej tych oddziałów sowieckich.
Pójdź do Niego, wszystko stworzenie, sercu Jezusa złóż dziękczynienie i swoje grzechy zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
Ten krzyż upamiętniający 1920 rok. W niedzielę o godzinie 15 apel poległych na naszym cmentarzu przy mogile, gdzie właśnie spoczywa 12 tych, którzy tutaj koło dworu w Gliniance oddali życie. Będzie odsłonięcie tych dwóch krzyży, takich górujących nad naszym cmentarzem, na tych mogiłach z 20 roku i z czasu II wojny światowej. W kościele jest publikacja, która opisuje to, co wydarzyło się przed 100 laty, 17 sierpnia u nas w Gliniance. Na naszej stronie parafialnej już jest też dostępna w formie PDF-u ta cała historia tych wydarzeń.
Bardzo jestem szczęśliwa, że jesteśmy już tutaj na 100. rocznicy, jesteśmy już 10. raz. Dzięki temu, że nam jest dobrze ze sobą, że pamiętamy ten czas wojny, nie jednej wojny, nie tylko tej, który obchodzimy dzisiaj. Kochani, ja kupiłam Gospodarstwo po bohaterze, który na Glinianki cmentarzu leży. To wszystko historia jest wśród nas. Każdy z nas niesie historię. W zależności od tego, w jakich czasach nam przyszło żyć. I pamiętajmy, że ten krzyż jest podziękowaniem za zwycięstwo, bo historycy piszą ogólnie. Natomiast tu dotykamy historii, która się zdarzyła 100 lat temu, a pan Jan Rybka, który był również sołtysem, w 71 roku zmarł. Kochani, na tym to polega. Na moją wyobraźnię podziałało, że przecież każda z tych domostw to był dom strzechą kryty, bo taki kupiłam. Strzechą kryty, stodoły strzechą kryte, a w środku prosząca o albo domagająca się żołnierze, którzy chcą i zapalić papierosa i wiadomo, że wszyscy mogą spłonąć. I wystraszeni mieszkańcy, którzy muszą po prostu dać, bo ich 25-letni Jan Rybka, który zostawił dzieci razem z żoną i szedł na wojnę. I dlatego spójrzmy wokół siebie, ilu mamy bohaterów cichych, spokojnych, nic nie mówiących, a ile mają zasług. A ja chciałam podziękować, że jesteśmy po raz 10. znowu razem. Teraz pośpiewajmy sobie. Górka!
Żołnierska nuta, Legiony My, pierwsza brygada.
Chodź Magnicki, chodź.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, stukają, pukają, puść panienko, Pukają, puść panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, my czwartacy, otwieraj, nie bój się, my czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe błonie, za nami piechoty całe błonie.
O Jezu,
A dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Odwiedzić byśmy radzi Warszawę, odwiedzić byśmy radzi.
Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Róż pocałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Hej, hej, łani, malowane dzieci.
Hej!
Jedna panienka za wami poleci. Jedna panienka i jedna wdowa za wami ułani polecieć gotowa.
Gotowa!
Hej, hej, łani, malowane dzieci. Jedna panienka
za wami poleci. Babka umierała
i jeszcze się pytała,
czy na tamtym
świecie łani będziecie. Hej, hej, łani, malowane dzieci. Jedna panienka za wami poleci.
I bardzo dobrze.
Żeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Tu mamy tenora, dobra.
Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Bez cegłówek daje.
Szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyna ma, bo partyzantce nie jest źle. O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój Marynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się.
O co?
Pójdę do dziewczyny, pójdę.
Do jedynej zapytam się.
Szybciej.
Rozpędzamy konia. A jak mi
Odpowie.
nie kocham cię, a jak mi odpowie,
Nie kocham cię.
o zołzo. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. A jak? Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. I dadzą mi konika cisawego. Hej! Dadzą mi konika cisawego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną, dadzą mi manierkę z gorzałczyną. A żeby mnie tęsknił, a żeby mnie tęsknił za dziewczyną. A żeby mnie tęsknił, a żeby mnie tęsknił za dziewczyną. Pójdziemy. Pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, a i znów się smutno. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może tak, że jest wprost serce, zakochane czyjeś serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, lochasz. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
No.
O. Ju pięknie.
O, jak ślicznie.
I ślicznie tam zawsze.
No i co jest? Aha, techniczna próba, tak?
Zaraz, zaraz, bo ja też, bo zaraz będzie prezent.
Tak, tak, chodź.
Zaraz będzie prezent dla gospodyni.
O, ślicznie, ślicznie.
O,
Ach, jaka piękna rodzinka. Świetnie, dziękuję.
Ja wykorzystując sytuację i chciałbym wspaniałej Emilii Krakowskiej.
tak.
Ja organizowałem festiwale chleba ludowe w Mińsku.
Aha.
Miałem zaprosić nawet, ale teraz już nie pozwolę.
Kablety. Cudowne. I to jest wszystko, co nagrane z tych kabletów. 100 godzin pani Emilii oglądania. To jest dla pani. O tak, o tak. No, jest. Wszystko w porządku. Witam Państwa serdecznie. Ja wystąpię dzisiaj w takiej nietypowej roli. Nazywam się Zbigniew Piątkowski. Mieszkam w Mińsku teraz, ale pochodzę z Podlasia, z Radzynia Podlaskiego, a będę śpiewał po kurpiowsku. A kiedyś mój dziadek śpiewał mi tę piosenkę, potem mama i tak ją zapamiętałem, że chciałbym ją Państwu pokazać. A kiedym ja masierował, tom ci zawsze przykazywał, żebyś lubo pamiętała, 6 lat na mnie zacekała. Mija tu już szósty rocek, wysłać sobie w ogródecek, tam nikogo nie ujrzałaś, tylo żołnierza spotkałaś. Zaczął Ciasia wypytywać, czy nie mogłabyś się wydać? Ja wydawać się nie mogę, na lubego czekać będę. Twój luby się już łozanił, jam na jego weselu był. Co muzycy z kochanecko wzięła czerwona różycko. Ja muzyce tyle bziedy, ile w morzu kropel wody. Ja muzyca tyle dzieci, ile wzięła rusmak sieci. Skoczył z konia, dał jej packę, to za twoją winsowackę. Skoczył z konia, dał jej drugo, to za twoją pamięć długo. Skoczył z konia, dał jej trzecio, łas mu pierścień z palca zleciał. Po pierścieniu go poznała, padła na ziemię, zemdlała. Po pierścieniu go poznała, padła na ziemię, zemdlała. Dziękuję. Specjalną dedykacją pani Emilii to była piosenka.
Stoi bór wysoki, stoi bór zielony. Podoba mi się ten facet, ale ożeniony. Podoba mi się ten facet w koszuli zielonej.
Nie mam spirytusu, ni kolońskiej wody. Baby się starzeją, a ja chłopak młody. Baby się starzeją. Kobiety, a ja chłopak młody.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?